Ekoschematy 2023. Witajcie! Dzisiaj jesteśmy z wizytą u naszego klienta, który zakupił nas agregat bezorkowy, siewnik poplonów oraz nawigację rolniczą od firmy CHCNAV. Mamy dzisiaj 31 października. Jest to ostatni dzień, w którym możemy obsiać nasze pola poplonem, tak żeby spełnić warunki ekoschematów, czyli pozostawić 80% naszych pól pod okrywą na okres jesienno-zimowy. Widoczny za mną zestaw to agregat bezorkowy Warrior 300S, siewnik poplonu SP Drill oraz nawigacja rolnicza od firmy CHCNAV. Ten zestaw pozwoli Wam uprawić Wasze pola oraz precyzyjnie obsiać je poplonem. Zobaczcie, jak sprawdza się w polu.